Cześć i czołem, witam was w gameplayu z gry Counter Strike 1.6. Tak, zagrałem sobie na serwerze FFA. Już włączam. Do kogo by tu dojść? A, dojdę do CT. Grę wydaje mi się, że każdy powinien znać. Jest to klasyk FPS-ów. Są dwie drużyny, oczywiście terroryści oraz antyterroryści. Widziałem ciebie. Zaraz cię zabiję. Ha, headshot. Pięknie. Tutaj. Aj. Trochę mi się ścina. Okej. I tak, jak wcześniej mogliście zauważyć. Aj, przegraliśmy właśnie. Niestety. Czasami tak bywa. Ale myślę, że teraz będzie lepiej. No, tutaj widzę, wyklinają. Okej. Headshotcik był. Wszystko pięknie, ładnie. Aj, coś mi się muli. No i to mi się podoba. Lecimy dalej. Do wyboru naprawdę mamy... Co to było? Czemu dostałem headshota? Ktoś skanował, czy co? Aj. Dlaczego mi go zabrałeś? A, widzę go. Widzicie tą broń? A już. Wow, kurde. Muszę zmienić sobie broń. Kapitan Jack. Jak wcześniej wam mówiłem, te odcinki będą trwały tak do 10 minutek. Po prostu chciałbym w tej serii zaprezentować wam po prostu gierki MMO. No, online ogólnie. W rozgrywce, oczywiście. W sumie w gameplayach o to chodzi, nie?
Aj. Ha. Go zrobił. Dobra, weźmiemy sobie M4A1 i lecimy. Tun, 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 tun. Tun, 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 tun. Kto tutaj strzela? O kurde, nie zauważyłem go w ogóle. Aj, wybaczcie, że musicie oglądać, jak ginę. Nie wiem, czy to przez to, czy nagrywam, mi się trochę ścina, ale nie powinno, mi się wydaje. Aj, aj, aj. Dobra, teraz gramy. Ja ogólnie gram... Też teraz sobie gram w CS-a, ale na kodzie. Nie wiem, jakbyście chcieli, to kiedyś mogę nagrać, jeżeli będziecie mieli taką ochotę. Z serwera CodMod. Tam mamy do wyboru klasy różne i ten. Ja sobie tam gram akurat... <laughs> Ja sobie tam gram komandosem. Zawsze lubiłem grać tym komandosem, bo on szybko biega i w ogóle. I ma natychmiastowe zabicie z noża. Fajnie się nim gra. Oni w ogóle tędy nie łażą. O, właśnie tak. Patrzcie. Haha. Tak to się robi. Wszystkich. Żeby zaraz nie było. W sumie zaraz będę kogoś zabijał, to od razu będę mówić, że będę miał WH. Kurde. Nie no, ale tamta ładnie poszło. Best moments będzie w CS-ie. <laughs> Tak. Counter-Strike to jest taka gra, w którą mógłbym grać wieczność. Po prostu ona się mi nigdy nie nudzi. Nigdy mi się nie znudziła i cały czas w nią grałem. Jeszcze lepiej się gra, jak się gra ze swoimi znajomymi w ogóle. To jest wtedy w ogóle więcej frajdy. Kurde, znowu mi się myszka ścina. No, ej! No, o co chodzi? Zaraz coś zrobię. Kurczę. Ha.
Nie wiem, gdzie oni siedzą. No idź tam. Czekaj, ja wezmę go od drugiej strony. Aj, jest! Oh yeah, oh yeah. Tun, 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 tun. Kurde, co jest z tą myszką? Aj. Straciłem HP. Wejdę sobie tutaj. Jest takie ładne okienko. Będziemy widzieć, czy ktoś idzie. Boże, wyzywają się jak jakieś dzieci. Kurde, ale mi się zacina ta myszka, no. Kurde. Zabił mnie. Czekajcie, ja spróbuję. Nawet nie mam już chyba teraz baterii jakiejś, bo nie wiem, może mi się trochę bateria wyładowała. Myślę, że zaraz damy radę. Ajajaj. Staty mogą być. Ciekawe jak w ręku. 85. A no 379 to coś mało ludzi tutaj gra. Na tym samym serwerze na kodzie właśnie grają moi znajomi, ale na FFA też. Nawet spoko serwer. Admini też są nawet spoko. W sumie sam chciałem zostać nawet adminem, ale myślałem, że jednak mi się nie chce z tym pieprzyć wszystkim. Bo tam nabijanie postów na forum i w ogóle to nudne strasznie jest. Ha! Wkurzają mnie ludzie, którzy nie potrafią grać, albo po prostu ktoś ich cały czas zabija, od razu mówią, że ktoś ma WH, aima. To mnie strasznie dobija. Później idą na skargę do admina, admin robi SS-y i trzeba wrzucać na forum, żeby odbanowali. Nic w tym fajnego nie jest. A gdzie oni teraz kampią? Jaki kurde kamper zasrany.
Wow. Kurde! Ajajaj. Zeskanował mnie. W sumie jak będą mówili, że będę miał WH, to pokażę im ten filmik na YouTubie. No. Myślę, że dobijemy sobie... Ile zostało tej mapki jeszcze? Oj. O kurde, 16 minut. Ja to myślę, że jeszcze z... No tak, 2 minutki i skończymy ten odcinek. Pozabijam jeszcze paru typków. Naprawdę. <laughs> Grę naprawdę polecam jak najbardziej. Jest naprawdę wciągająca. Można grać w nią wieczność. Kurde, znowu mi się myszka zacina. Wow. Aj. No, zrobię pomysł. Znaczy mam pomysł. Zrobię ich trochę w konia. Wejdę sobie tutaj. Tutaj. Mam nadzieję, że tu... O, jest coś takiego jak spadochron. Nie cierpię grać na serwerach, na których nie ma spadochronów. Ja. W sumie nie idę tamtędy, bo tam już był. Aj, w sumie już ciężko byłoby go zabić. Dobra, ostatnia runda finałowa. Teraz nie mogę zginąć. Jak zginę, to jeszcze jedna. O nie, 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 nie. Kaj, jeszcze jedna. No, widocznie chcą, żebym jeszcze kręcił ten odcinek. Dobij go za mnie. To za mnie będzie. Czekaj na picie. Nie napiszą spieprzać albo coś. <laughs> Ale dobra. Zobaczymy, jak zareagują. Ej no. Jezu, będziemy teraz czekać, aż on pakę podłoży. Dlaczego? Jezu, mógłby grać, a nie? Pewnie poszedł do admina. Ej.
No dawaj szybciej. Pi, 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 pi. Zaraz będzie boom. No. Tyn, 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 tyn. A, nie, nie przywitają się. Niech bujają bereta. Malina. Co oni robią? Gdzie oni są? M. Co on kombinuje? Ciekawe, gdzie on jest. O, podłożył pakę. Tutaj. Czyli jest gdzieś tutaj. Pójdę sobie tam. Wow. Kto tam mnie strzela? Wejdę tutaj. Jeszcze jeden jest. Aj, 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 wybaczcie. Okej, ja będę kończył ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się gierka podobała. I tak, zapraszam was do komentowania, oceniania, subskrybowania, jeżeli chcecie być z tą serią na bieżąco. Zresztą nie tylko z tą i pięknie kończymy headshocikiem ten odcinek, więc do usłyszenia w kolejnym. Trzymajcie się, cześć.